Członków komisji, pana burmistrza, gości, no i oczywiście nasze, nasze media. Porządek posiedzenia wszyscy chyba znają. Otwarcie, stwierdzenie prawomocności, zatwierdzenie porządku obrad, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie rozwiązania Straży Miejskiej i sprawy różne. Ja mam pytanie do pana Jana, czy wprowadzamy ten, te opłaty targowe jeszcze w sprawach różnych, tak jak żeś...
Tak. Znaczy, ja, znaczy, ja bym prosił Państwa,
Do porządku, jeżeli
Ale to w sprawach różnych wtedy na sam koniec.
ja bym bardzo... Nie, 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 nie. Ja bym wnioskował, żeby poszerzyć porządek naszego spotkania. To jest o punkt, który to był?
Dotyczące opłaty targowej, tak?
Który to jest punkt
Tak.
W sprawie opłaty targowej.
z porządku? W sprawie opłaty targowej, tak, to jest punkt jedenasty po, po, proponowanego porządku sesji. To jest podjęcie uchwały w sprawie opłaty targowej.
No, czyli w naszym przypadku zaopiniowanie tej uchwały.
Jeżeli... Tak, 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 no, oczywiście. Jeżeli można prosić.
No więc poddaję pod głosowanie, kto jest za wprowadzeniem tego punktu.
Maybe.
Dziękuję bardzo, czyli poszerzamy punkt, to będzie opłata targowa jako punkt piąty i szósty będzie, będą sprawy różne. I przechodzimy do punktu najważniejszego, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie rozwiązania Straży Miejskiej. Oddaję głos panu burmistrzowi. Wprowadzenie, bardzo proszę.
No, sprawa, jak Państwo wiecie, została w pierwszym etapie, w pierwszej fazie rozstrzygnięta poprzez ogłoszone referendum. Wynik Państwo znacie. Jeśli chodzi o wszystkie sprawy formalne, czyli wszystkie stosowne opinie i informacje, które, które wymagane były do przygotowania tej uchwały jako formalności, zostały dostarczone do komisji. No i myślę, że to tak z mojej strony to chyba, chyba że są jakieś pytania, to jeszcze mógłbym odpowiedzieć, ale myślę, że no tutaj już jak gdyby zostaje sprawa no, ostatecznie w decyzji Rady, także jak gdyby nasza rola już się zakończyła na etapie tych formalności, które zostały dopełnione po przeprowadzonym referendum.
Czy są pytania do pana burmistrza?
Ja mam pytanie. <clears throat> Tam jest opinia, y, opinia jest, zdaje się, z komendy, komendy wojewódzkiej Policji i tam jest opinia raczej taka negatywna, jeżeli chodzi o likwidację Straży Miejskiej.
Komendanta Policji.
Tam są również wskazane pewne problemy, które mogą zaistnieć po podjęciu uchwały. Ja bym prosił pana burmistrza, żeby pan nam zasygnalizował, czy też może uświadomił nas, Kto będzie obsługiwał monitoring w Braniewie, czyli w, w miejscu, gdzie w tej chwili się znajduje, bo to jest Komenda Powiatowa Policji. Dlatego ja się tutaj zorientowałem, że ten monitoring nie może obsługiwać ktoś spoza policji lub Straży Miejskiej.
Straży Miejskiej.
Pytanie od razu uzupełniające do tego, co powiedział pan radny Mróz. Czy ten monitoring to jest rzeczywiście na zasadzie użyczenia i na jakich to było warunkach? Czy to może do nas wrócić do Urzędu Miasta fizycznie, czy, czy, czy nie?
Mhm.
Czy my to już tak oddaliśmy, że tak powiem, w takie...
Znaczy my nigdy nie oddaliśmy monitoringu, tylko monitoring był po prostu przez miasto nieobsługiwany.
Mhm. No jasne, jasne, że znajdował się po prostu tam.
W tej chwili jest monitoring obsługiwany przez pracowników Urzędu Miasta, którzy zostali przesunięci z, z różnych wydziałów. Monitoring jest na naszym stanie cały czas. Serwis, opłaty związane z konserwacją kamer, z utrzymaniem światłowodów, to wszystko jest po stronie miasta. My za to płacimy ciężkie pieniądze. No, takie są, takie, to jest, to jest nasze i musimy te koszty ponosić.
No jest to nasze, jasna sprawa.
Jeśli chodzi o pytanie pana radnego Mroza, to odpowiem, że nie jest to żadnym jakimś, od, ta, przy, przy, nawiązuję do tej opinii.
No, no.
To nie jest wcale tak, że Straż Miejska tylko i wyłącznie może obsługiwać monitoring, bo to jest tylko akurat, no w naszym, no nie tylko, w wielu miastach jest tak, że faktycznie Straż obsługuje, ale, ale znaleźliśmy i różnego rodzaju orzecznictwo, przede wszystkim chodzi tutaj mi o Najwyższą Izbę Kontroli, która kontrolując właśnie te wątpliwości wykazała, że, że jest to w różnych miejscach w Polsce w różny sposób prowadzone. Na przykład w mieście Warszawa prowadzi to wydział w Urzędzie Miasta. W innych miastach prowadzą firmy prywatne, ochroniarskie i różnej, różnej maści firmy, które zajmują się, po prostu mają w swoich obowiązkach utrzymanie monitoringu i, i zabezpieczenie monitoringu, więc tu w naszym przypadku y, będzie to funkcjonować tak, jak funkcjonowało. Ci pracownicy będą po, podciągnięci pod wydział y, pana Marka Wynimko, czyli, czyli tutaj te sprawy społeczne i bezpieczeństwo, y, to będzie pod tym wydziałem i to będzie dalej funkcjonować tak, jak funkcjonuje.
Bezpieczeństwa.
No, informacje dalej będą przekazywane policji y, do, do, do dalszych interwencji.
Ale problem jest w tym, że chodzi o miejsce.
Pytanie, no właśnie.
Nie, miejsce, miejsce to jest związane y, przede wszystkim y, z tym, że tam jest miejsce, y, tam, tam zostało to zaplanowane, no i wszystkie końcówki światłowodów. No jest to możliwe, żeby to przełożyć na przykład do Urzędu Miasta, ale myślę, że y, z racji, że policja będzie działać skutecznie, bo działa skutecznie, bo jednak statystyki się podnoszą wykrywalności różnych y, przestępstw, wykroczeń poprzez monitoring, więc y, myślę, że zasadniejsze jest, żeby to było na miejscu w policji. No to
Ale panie burmistrzu, potwierdzi nam pan to, Że policja puści pracowników
Tylko właśnie.
Już wpuszcza z tego, co mówi pan burmistrz, tak?
cywilnych na, na teren policji. O to, o to nam chodzi.
Nie, nie, nie ma tu żadnego problemu. To
No bo w tej
No bo z tej opinii
policja...
opinii jego, ale to ona jest...
wynika, że nie.
Nie, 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 no przecież do tej pory
Z tej opinii wynika, że...
Oni chodzą, przecież wchodzą teraz, prawda?
pracują i pracowali. No przecież oni wchodzą, mają przepustki, mają upoważnienia do wejścia.
Tak, ale oni są podciągnięci pod pracowników Straży Miejskiej.
Ale to Straż Miejska jest wydziałem Urzędu Miasta, to nie ma, nie ma, to nie ma problemu.
Tak.
Oni nie są funkcjonariuszami straży, oni są cywilnymi pracownikami, tak jak byli, tylko tyle, że obsługują monitoring.
Tak.
Oni nie są mundurowi, to są, to są pracownicy cywilni i oni mają upoważnienie od komendanta i...
E, <clears throat> czy, może się dodatkowe jeszcze pytanie. Czyli mam rozumieć, że poprzez te wyjaśnienie pan daje gwarancję, że z chwilą, kiedy przestanie funkcjonować Straż Miejska, monitoring będzie obsługiwany i będzie funkcjonował na, w kierunku bezpieczeństwa miasta.
Oczywiście, że tak.
Na terenie policji.
Na terenie policji, nie?
Oczywiście, że tak. No to jest tylko fizyczna lokalizacja, tak? Dalej funkcja i obowiązki ci pracownicy będą mieli te same i te same czynności będą wykonywać.
Tak, tak.
Są ustalone pewne kanony ich postępowania, mają specjalne dzienniki, w których rejestrują
Nie, no jasne.
Tak.
zdarzenia, przekazują informacje, mają, wiedzą, jaka jest ścieżka przekazywania informacji, w jakiej formie mają przekazywać te informacje, także, także to, to dalej będzie funkcjonować niezmiennie.
Tylko że dla nas, no dlaczego pytamy? Z tego względu, że po prostu tu jest zdecydowanie powiedziane, że tylko i wyłącznie pracownicy Straży Miejskiej, cywilni i strażnicy.
No ze względu na tą opinię.
Nikt więcej. I tu jest niebezpieczeństwo, że policja po prostu powie, że nikogo tam nie wpuści.
No jeżeli policja by wyszła z takim pomysłem, że nikogo nie wpuści, no to, no to też nie będzie korzystać z monitoringu. Oni to, te, to też jest jak gdyby fragment ich pracy, żeby miasto było monitorowane i zabezpieczone, bo to są materiały dowodowe.
No, zgadza się. Oczywiście, że tak.
To, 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 to jeżeli oni chcą się pozbyć takiego problemu, znaczy chcą nabyć jakiś większy problem, że no skończy się wtedy monitorowanie, no bo, no bo co, będziemy przenosić tych pracowników? No nie ma, nie ma, nie ma sensu.
Tak, ale tu wyraź, wyraźnie pisze. Z uwagi na brak podstaw prawnych nie będzie możliwości kierowania do tych czynności innych pracowników, zarówno pracowników administracyjnych policji, ale też skierowanych przez Urząd Miasta. I to jest to niebezpieczeństwo.
Ja nie wiem, ja, ja nie sądzę, żeby, żeby tak się stało. Ta opinia, no nie będę mówił, że mam dużo wątpliwości, no mam, mam pewne wątpliwości, jeśli chodzi o to, no bo tutaj jaką podstawę prawną, nie użyj żadnej podstawy
No.
No nie jest, właśnie podstawa nie jest wypisana.
prawnej, tylko tu jest, tu jest po prostu jakieś stwierdzenie osoby, która tę opinię przygotowywała.
Tak.
No, no nie ma podstawy prawnej, która by zabraniała, a sprzątaczka nie będzie wpuszczona na teren policji, jeżeli jest cywilnym pracownikiem, no jest i jest dopuszczona, no są pewne zasady, których muszą nasi pracownicy przestrzegać i jeżeli będą ich przestrzegać, będą mogli być na terenie komendy. No wydaje mi się, że to nie jest problem.
Jeżeli, jeżeli można do tego tematu, no, ten monitoring już istnieje kilka lat i do tej pory był właśnie tego typu problem.
Proszę.
On nie funkcjonował tak, jak powinien funkcjonować, z tego względu, że był problem z osobami, które mogły wejść na, na, na teren policji.
Wcześniej. Obsługą, tak. Teren policji.
I, i do tej pory, no mówię, jeżeli jest taka sytuacja, boję się, że z powrotem do tego tematu powrócimy i będzie znowu sytuacja patowa, że oni nie będą obsługiwali, nie będą chcieli, bo z racji tego, że mają, nie mają ludzi do obsługi i, i znowu monitoring będzie Niewykorzystane, nie?
Możemy wrócić. Do obsługi, tak.
Na moją ocenę y, ja nie widzę żadnych zagrożeń, żeby taka forma współpracy dalej obowiązywała.
Mhm. Nie, to znaczy, jeżeli jeszcze jedno zdanie, po prostu zależy nam, y, ja mogę według, no, w, w imieniu swoim w tej chwili powiedzieć, że y, sporo żeśmy zainwestowali w ten monitoring, miasto. I te, tych kamer jest sporo, a więc również, a to nie było to robione w kierunku takim, żeby one wisiały sobie dla dekoracji, tylko po to, żeby pracowały i po to, żeby było bezpiecznie w naszym mieście, więc w tym kierunku to powinno iść. Nie? Ja nie, nie myślę i nie sądzę i nie przypuszczam, znaczy nie dopuszczam e, takiej myśli, żeby one wisiały, e, aby sobie wisiały nadal, nie? Muszą, one muszą pracować.
No stąd te nasze obawy.
Mimo, mimo że tutaj e, tak czy siak to idąc w kierunku podjęcia tej uchwały, my nie mamy wyjścia w tej chwili, nie?
Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Ja nie mam.
Ja mam pytanie, panie burmistrzu, jak będzie teraz wyglądała, jak to teraz będzie wyglądało? Bo ja byłem przeciwny, głośno o tym mówiłem i spotkałem się z, rozmawiałem z ludźmi z takimi opiniami i też, że, że no ta Straż Miejska jednak powinna funkcjonować. Jakiej nie będzie, jak to będzie teraz wyglądało, bo ludzie, ludzie dzwonili do Straży Miejskiej, jednak oni mieli swoje obowiązki, których policja teraz nie przejmie i nie będzie robiła tego, co robiła Straż Miejska, z oczywistych względów, bo mają swoje zadania do wykonania. I kto teraz, że tak powiem, przejmie ich rolę? Tu pan burmistrz trochę mówi, że będą, że tak powiem, w tym wydziale u pana Wyninki, ale czy jak to, jakby pan mógł powiedzieć, jak to będzie funkcjonowało, jak to będzie wyglądało, nie? Bo problemy ludzie mieli, będą mieli i gdzieś będą musieli się z tymi problemami zwrócić, nie?
Czy będą, czy będą ludzie dotrudnieni, czy strażnicy będą zatrudnieni? No, tego typu rzeczy.
No tutaj niestety nie ma takiej opcji, żebyśmy zatrudniali dodatkowo kogokolwiek do, do czynności urzędowych. Te wszystkie czynności będą prowadzone. Na pewno szereg, szereg obowiązków, które miała Straż Graniczna, no Straż Miejska nie, nie zostaną, nie zostaną gdzieś tam scedowane, gdyż, gdyż ustawa nie pozwala na takie zabiegi.
Z, y, miejska.
Tutaj, tutaj są ich kompetencje, które są tylko i wyłącznie przypisane Straży Miejskiej, więc, więc no tutaj ten aspekt już no, nie będzie wchodził,
Mhm.
Przestaje istnieć.
przestaje istnieć. A jeśli chodzi o, o, o tutaj mm, obowiązki policji, no bo obowiązki policji też są ustawowe, więc my na pewno nie jesteśmy w stanie ich zmieniać, jednak, jednak część pieniędzy, które pozostają po tych, po tych wolnych etatach, będą w jakiejś części przekazywane na Fundusz Wsparcia Policji, co jednocześnie spowoduje, bo takie są dzisiaj zasady, no, tak, takie obowiązują zasady, że policja też nie ma pieniędzy W takiej ilości, jak, jaka jest im potrzebna na, na sprawowanie nadzoru nad swoimi obowiązkami, czyli chodzi tutaj o patrole i, i tym samym poprzez to, że będziemy mogli jako gmina przeznaczyć jakąś część pieniędzy na, na wsparcie, czyli na Fundusz Wsparcia Policji, będą dodatkowe patrole w mieście prowadzone. No to jest jedyna forma, jaką możemy zrobić. Ja nie chciałbym dyskutować teraz z wynikiem wyboru, dlatego że no jest to wybór demokratyczny.
Tak.
Mieszkańcy Braniewa zdecydowali i tutaj nasza rola się kończy. No, tyle, co mógłbym dodać co do, do, tych, do tych obowiązków. No, urząd też również ma procedury, które musi przeprowadzać. Te, które przeprowadzała Straż Miejska, oczywiście, że skutecznie i szybciej mogła to przeprowadzać, bo, bo system mandatowy już nam odpada. No, my jako urzędnicy jedynie możemy teraz w procedurach administracyjnych prowadzić wiele czynności i to będzie na pewno dłużej trwało, no ale, yy, ale no niestety no, nic nie mogę więcej powiedzieć ani, ani dodać, co, co będzie tylko wynikało z naszych kompetencji, no bo w tej chwili Straży Miejskiej według opinii, według głosu mieszkańców, no mieszkańcy nie chcą mieć.
Nie mamy.
Więc, więc musimy z tym faktem się pogodzić i przejść do porządku dziennego i pracować dalej.
No dobrze, no to jeszcze właśnie zadam pytanie, do którego, że tak powiem, o które pytałem. Rozmawiam z ludźmi i teraz mieszkaniec mi mówi, proszę pana, biegają mi psy tutaj, gdzieś tam komuś się urwały i wybiegły z posesji. Do tej pory nie było problemu, dzwonili, dzwonili na Straż Miejską.
Do kogo dzwonić?
Straż Miejska przyjechała, jeżeli złapała, że tak powiem, na gorącym uczynku, dowiedziała się, czy ten pies mogła, e, pouczenie, mandat, cokolwiek. Jak to teraz będzie wyglądało? No problemy będą dalej.
Problemy będą, no nikt nie mówi, że ich nie będzie, ale, ale no, zgłaszają się do Urzędu Miasta, bo obowiązek y, dalej spoczywa na
No i, no, i właśnie, no, no bo będą. I gdzie teraz mają się, gdzie ludzie będą mieli się zwrócić z takim problemem?
Czyli w Urzędzie Miasta.
Urzędzie Miasta, czyli na, na, no gmina jest odpowiedzialna za bezpańskie psy i opiekę nad zwierzętami, więc
To więc, jasne. Ja nie mówię teraz tylko o psach, tylko znaczy generalnie wrzuciłem ten temat akurat, bo mi przyszedł na myśl, ale pewno jeszcze takich innych rzeczy. No, ja mogę ze swojego przykładu powiedzieć, no, zwracają się do mnie mieszkańcy, że wywożą, ktoś wywozi gruz w miejsce, gdzie nie powinien. No, w Straż Miejska pan Sebastian pojechał, godzinę czekał w krzakach, złapał na gorącym uczynku, temat został załatwiony. Policja tego nie zrobi, nie? Bo to nie ich obowiązki są. I w, gdzie w, z, mieszkańcy będą mogli się z takimi problemami zwracać? Nie? Do kogo? Czy do wydziału, do pana Beniowskiego?
no, panie radny, cały czas, cały czas obowiązki, które wynikają z ustawy o samorządzie, spoczywają na, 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 na Urzędzie Miasta, więc
Na urzędzie.
Ja wiem, tylko czy do kogo będą mogli się...
dalej, dalej no, no to będzie, to będzie, ja, ja, ja nie chciałbym komentować, bo ja mógłbym więcej przykładów podać różnych potrzeb, jakie wynikają z obecności straży, jakie są przywileje tego, że, że Straż Miejska jest.
Jasne, jasne, jasne.
No ale nie chciałbym dyskutować z, z głosem większości w tym mieście.
Nie, ja, ale ja też nie dyskutuję z głosem większości, tylko,
Dlatego, dlatego problemy zostają, problemy, które były, zostają, musimy z tym się zmierzyć i, i będziemy to ciągnąć.
tylko ja też się nie, nie, że tak powiem, Opinia, y, społeczeństwo tak zdecydowało, tylko y, y, no powiedzmy to, co rozmawiamy cały czas, te problemy będą i, i no, do kogo y, przypuszczam, że to pewno w, w jakimś czasie tam życie y, pokaże. Y, też na tą chwilę nie wiecie, ale co, y, problem będą mieli mieszkańcy, ktoś tam i do, do sekretariatu, do Urzędu Miasta.
No, forma kontaktu z mieszkańców z urzędem się nie zmieniła. Cały czas jest taka sama.
No okej, będzie trudno, no.
No i, no i nie mamy innego wyjścia, jak się z tym tematem zmierzyć.
Gdzieś tam, no, życie pokaże, nie? Jak to będzie wyglądało, nie?
Życie pokaże, jak to będzie funkcjonować.
Ja jeszcze mam już techniczna sprawa, chodzi mi o samą uchwałę. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, czternaście dni po ogłoszeniu, od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym. czternaście dni, załóżmy licząc to od jutra, od sesji, to wychodzi w granicy dziewiąty dziesiąty grudzień. I tutaj jest, że wypowiedzenia,
Nie, nie, przepraszam, przepraszam. Yy, yy, jak, uchwała wchodzi w, w chwili pojawienia się w dzienniku urzędowym województwa dolnośląskiego czternaście dni po ukazaniu się.
Dni po ogłoszeniu, po ogłoszeniu, tak.
A więc termin ogłoszenia, termin pokazania się w dzienniku urzędowym może być trzydzieści dni nawet, do, do miesiąca.
Może być. A tutaj pisze,
I, i dopiero po tym, po ogłoszeniu czternaście dni, to jest taki termin wejścia.
czternaście dni.
a tu pisze, że wypowiedzenia trzymiesięczne będą wręczane z dniem pierwszego grudnia. Czy to nam w jakiś sposób nie zachwieje?
No myślę, że ogłoszenia dłużej nigdy nie trwają, jak kilkanaście dni, kilka dni od momentu ich...
Tak, ale dopiero wtedy będzie można wręczyć wypowiedzenie, a tu czas rozwiązania Straży Miejskiej jest zapowiedziany na koniec lutego.
Tak, ale
Czy to w jakiś sposób nam nie zwiąże rąk?
za, zapewne terminy, terminy będą, będą na pewno i kodeksu pracy, i tutaj przepisy dotyczące ogłoszenia uchwały na pewno będą zachowane, także czy to będzie kwestia miesiąca przesunięcia, bo to, to, to będzie płynnie.
Rozumiem, czyli to może być z dniem na przykład końcem lutego, marca ewentualnie.
Dokładnie, dokładnie tak.
Rozumiem.
A może być termin musi być utrzymany.
Utrzymany, tak jest.
Termin musi być utrzymany, dokładnie.
Kodeks, kodeks reguluje tę sprawę.
No cóż, czy są jeszcze pytania?
Ja jeszcze, ja jeszcze mam takie pytanie, czy y, załóżmy już byli pracownicy Straży Miejskiej y, mają jakiekolwiek szansę na to, żeby zostać zatrudnioni, zatrudnionymi w Urzędzie Miasta, w tej komórce, która będzie się zajmowała bezpieczeństwem?
Tak, przy obronie.
Czy nie?
Na dzień dzisiejszy nie przewidujemy jakiegoś dodatkowego zatrudnienia.
Czy nie?
Nie ma na razie takich potrzeb, żeby, żeby zwiększać zatrudnienie w Urzędzie Miasta. I czy będą, no jeżeli będą jakieś konkursy ogłaszane w przyszłości, no mają szansę, tak samo jak każdy inny mieszkaniec, stanąć do konkursu i w zależności od swojego wykształcenia, no dopasować się do, do danej potrzeby urzędu.
Aha, czyli pięć osób zostanie bez pracy.
Bez pracy.
Trzy osoby.
A plus dwie, które obsługiwały monitoring.
No one zostają dalej w urzędzie.
Zostań w rządzie. Aha.
No to chyba, bo to chyba przy wcześniejszych spotkaniach była jakaś gwarantowana, gwarantowano nam chyba to, że zostają ci panowie w pracy, tak? Czy nie?
Nie, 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 nie
Czy to...
Nie, nie pamiętam takiego.
było to, nie, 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 nie było, nie, nie.
Nie, nie było, gwarancji nie było, tak?
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Ja mam pytanie, panie burmistrzu, pan wielokrotnie powiedział, że, że będzie trudniej, nie, nie będzie łatwo wykonywać dalej te obowiązki, które zostawały, które były wykonywane przez strażników miejskich. No to jak to się ma do, do tego naszego referendum i dlaczego mieszkańcy, myślę, nie byli doinformowani o, o tak, o dotychczasowych prawdziwych obowiązkach, bo do dzisiaj strażnik miejski kojarzy się, kojarzył się w większości z tego, co można było przeczytać w mediach, z osobami, które podwoziły urzędników. Okazuje się, że teraz te obowiązki, i to nie małe obowiązki, jak się okazuje w tej chwili, spadną na pracowników, tak? No bo z tego, co słyszę, wielokrotnie pan, że zobaczymy, postaramy się jakoś to zorganizować pracę urzędników. To, to, to jedno. Poza tym y, ja mam jeszcze <clears throat> taką pytanie odnośnie informacji, która się ukazała na stronach urzędu, a mianowicie kontrola bezumownego korzystania y, z, przez osoby fizyczne i prawne z gruntów, których właścicielem jest gmina Braniewo. Kto miałby teraz te, tych, kto miałby to kontrolować, te nasze nieruchomości, które do tej pory były, jak to wspomniano, bezumownie, były bezumownie, korzystano bezumownie. To tyle.
Odpowiem najpierw na drugie pytanie. Panie radny, tu się nic nie zmieniło. Gospodarkę nieruchomościami w dalszym ciągu prowadzi Wydział Mienia Komunalnego i Architektury i ten wydział kontrolował te sprawy i ten wydział nadzoruje całą sferę związaną z najmem, dzierżawami, z, z każdą jedną rzeczą związaną z mieniem komunalnym. Także tutaj nic się nie zmienia i się nie zmieniło. Jeśli chodzi o Straż Miejską, z naszej strony jako urzędu zrobiliśmy, uważam, bardzo dużo, żeby próbować dźwignąć autorytet Straży Miejskiej. Na początku kadencji przeprowadziliśmy dość, dość, dość dużą, mocną rozmowę z komendantem, gdzie przedstawiliśmy swój sposób, w jaki widzimy pracę Straży Miejskiej.
Jak, jakie oczekiwania są nasze w stosunku do, do ich pracy. Myślę, że, że to było czytelnie, zrozumiale przedstawione. Dodatkowo przypomnę, że na początku roku doprowadziliśmy do podpisania porozumienia z Komendą Powiatową Policji, w której zwiększyliśmy ilość patroli, łącząc policję ze Strażą Miejską we wspólnych patrolach, więc, więc tutaj daliśmy kolejne światło do, do jeszcze bardziej rozwijania ich pracy i skuteczności ich pracy i zrobiliśmy wszystko, co było możliwe, żeby Straży Miejskiej pomóc. Jeśli chodzi o, o artykuły, no to pan wybaczy, ale my nie jesteśmy od tego, żeby pisać artykuły o Straży Miejskiej, od tego są media, żeby oceniać ich pracę i pisać o tym. My, chcąc nawet jakkolwiek ich zareklamować, no to, no to trudno jest się chwalić mm, ich pracą, która jest no, gdzieś określona w jakichś przepisach i ona musi być wykonywana. I to nie jest żaden sukces, że oni pracują w ramach swoich zakresów obowiązków, więc tutaj były takie próby, żeby, żeby jeszcze ich wesprzeć, no ale niestety nie było dobrej woli, jeśli chodzi o, o, o takie nasze zabiegi. Także tutaj już naprawdę nie chciałbym tego komentować, jak gdyby nie do mnie to już w tej chwili należy. No, ocenili to mieszkańcy i, i tutaj ja się z tym zgadzam na tyle, że szanuję ten wynik.
Tak, to wiemy.
Jest to wybór demokratyczny, więc yy, trzeba to uszanować.
Tak jest.
No niestety musimy uszanować do Straż Miejska do dwudziestego którego dziewiątego lutego funkcjonuje.
To może, to może być dwudziestego dziewiątego luty
Może się
No ale
lub, lub, lub
przesunąć nawet,
tam do, powiedzmy
marca, to może możemy
także
tam do
Rozumiem.
przesunąć.
końca,
Tak, tak.
wszystko zależy od tego.
końca lutego, do końca marca, więc jakiekolwiek sprawy trzeba szybko tutaj ze Strażą Miejską załatwiać jeszcze, póki można.
Jeszcze pracuję.
Tak, no, no dalej normalnie funkcjonują, nawet w okresie wypowiedzenia dalej będą funkcjonować i będą pracować.
Tak, tak, oczywiście.
Tutaj nie ma, nie ma, przynajmniej z naszej strony nie ma takiej woli, żeby, żeby wypowiadać komuś stosunek pracy bez świadczenia pracy, bo to, bo to są trzy miesiące zmarnowanych pieniędzy, jeżeli nie będą pracować, tak?
No tak, póki jeszcze są, tak.
To
Trzeba w-, maksymalnie wykorzystać, jeżeli są problemy jakieś załatwić.
Reasumując, reasumując, panie przewodniczący, to uważam, że mieszkańcy, wyborcy zdecydowali poprzez referendum tak. odnośnie funkcjonowania Straży Miejskiej. My, radni wybrani przez wyborców, przez mieszkańców naszych, musimy uszanować wolę mieszkańców.
Musimy uszanować wolę większości, tak.
Natomiast tutaj jednocześnie apel do burmistrzów, aby powiedzmy tą lukę w jakiś sposób zabezpieczyć, żeby nie było takiej dużej różnicy w tym bezpieczeństwie, bo jednak pewna luka będzie się tworzyła, nie?
No i, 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 i moją taką delikatną sugestią, no chyba tymi ludźmi doświadczonymi, którzy już tutaj w tej, tą pracę wykonywali, znają tą robotę, bo zostawiając, mówię, trzy osoby wykonywały coś, pracowały ciężko, raz gorzej, raz lepiej, no ale ktoś to teraz musi, będzie musiał robić, więc nie
Także
Ktoś, tak, no właśnie.
zatrudniając nikogo, to nie wiem, nie, wy, nie będzie to wykonywane, no ktoś to będzie musiał robić. Ci pracownicy, którzy się teraz ludzie zajmują bezpieczeństwem w mieście, nagle dojdzie im dodatkowe obowiązki. No, nie mogą pracować dłużej niż osiem godzin, więc
No jakoś.
kogoś trzeba będzie zatrudnić.
Ja mam...
Właśnie ktoś to musi i, i kto, to o czym rozmawiałem, o, o co pytałem, kto i gdzie z
Kogoś trzeba będzie zatrudnić, więc...
Ja, ja, ja przepraszam jeszcze, panie przewodniczący, mam takie pytanie dodatkowe do pana burmistrza odnośnie y, y, budżetu Straży Miejskiej.
tym się zwracać, nie?
Bo na przyszły rok w planie finansowym, w planie budżetu mamy jeszcze y, y, zaplanowaną Straż Miejską.
Jeszcze tak ujęte.
Proszę powiedzieć mi, ile środków, y, że tak powiem, zyskamy w budżecie i gdzie one ewentualnie y, poszłyby y, z, ze Straży Miejskiej, jeżeli można prosić.
No to jest przeszło dwieście tysięcy złotych rocznie. Tyle, tyle, tyle będzie zaoszczędzone na, na wynagrodzeniach pracowników plus pochodne, bo tam wiadomo też są różnego rodzaju dodatki i mundurowe i, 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 i premie i to wszystko, co jest tymi kosztami pochodnymi.
No, o.
No te pieniądze na pewno zostaną spożytkowane w sposób, tak jak mówiłem, część z tych pieniędzy będzie przeznaczona na wsparcie, na Fundusz Wsparcia Policji,
Na wsparcie policji.
No właśnie.
a pozostałe pieniądze będą przeznaczone na, na, na dalsze funkcjonowanie urzędu i, i, i dalsze jakieś nasze inwestycje.
Jeżeli można właśnie odnośnie jeszcze w uzupełnieniu, bo tutaj co z tymi środkami, co z, będzie z samochodem? Czy on będzie tutaj w Urzędzie Miasta, czy, czy, czy właśnie?
Zbyt.
No to, to jeszcze jest rzecz, rzecz do, do, do ustalenia, to jest jeszcze
Na razie pracował. To dalsza.
Techniczne wspólne.
otwarte, to jest rzecz najprostsza, no, sprzedać samochód to jest najprościej, a pytanie, czy, czy też temat y, samochodu służbowego w urzędzie jest niezbędny, to też jest temat, y, który, który na pewno się pojawia, bo, bo jak Państwo wiecie, y, i jak i poprzednicy, tak i my korzystamy z prywatnych samochodów, a jak zapewne się Państwo też orientujecie, że no nie jest to wcale takie aż najlepsze rozwiązanie, bo, bo oszczędności oszczędnościami, ale jednak zmęczenie materiału wszystkich następuje i jeżdżąc gdzieś tam w Polskę na jakieś konferencje, gdzie trzeba też się po drodze przygotować, bo tego czasu brakuje, no ciągle jesteśmy za kółkiem, więc, więc to też jest średnia przyjemność wyjazdu do Warszawy chociażby, a, a nawet w takich sytuacjach mieliśmy ostatnio, że się samochód psuje i zostajemy na trzydzieści sześć godzin w Warszawie, no to, to też, to też są takie rzeczy, które no wcześniej czy później trzeba będzie rozważyć, czy ten samochód się przyda, to zobaczymy.
No tak, to jest, nie jest pro, to jest, nie jest problem, tak, tak. Czy... No zużywa się sprzęt.
No, są jakieś tam pomysły, ale na razie to jest w sferze pomysłów, czy, czy wykorzystania tego samochodu. Wiadomo, że mamy, mamy dużo różnych takich zajęć, które trzeba no, ad hoc organizować, trzeba wyjechać, trzeba rozwieścić nawet y, ogłoszenia na mieście, czy, czy jakiekolwiek inne rzeczy, no to do tego jest potrzebny samochód. To myślę, że to jest już najmniejszy problem, jeśli chodzi o samochód, no ale na pewno będzie w sposób racjonalny wykorzystany.
Wykorzystane.
Znaczy, czyli oszczędności mogą być troszeczkę mniejsze, bo jeżeli jest, zostaje samochód, to trzeba dotrudnić kierowcę, tak?
Mamy niepewność.
No nie, każdy dzisiaj przepisy mówią wyraźnie, każdy użytkownik prywatnego samochodu do celów służbowych musi posiadać uprawnienia kierowcy zawodowego, czyli każdy z nas urzędników ma badania lekarskie, które i zaświadczenia, że, że są zdolni do prowadzenia życia. Nie można sobie od tak dostać kilometrówkę i prowadzić samochód. Także czy to będzie kierowca, czy to urzędnik, to on i tak ma te już uprawnienia, także nie ma potrzeby.
Tutaj, też jeżeli, kończąc ten temat, bo uważam, że mamy duży ośrodek pomocy społecznej, znaczy pomoc społeczna w tym wypadku też może, mogłaby w zupełności wykorzystać, wykorzystywać ten samochód, bo przecież mamy również w tym środowisku dużym osoby niepełnosprawne, także myślę, że tu nie będzie stał, a nawet może przecież zarabiać niekiedy.
Tak. Tak jest, jeżdżą. Jeżeli nie ma więcej pytań, no, zmuszeni jesteśmy przejść do głosowania.
Zaopiniowania.
Kto z panów radnych jest za pozytywnym zaopiniowaniem uchwały o rozwiązaniu Straży Miejskiej? Bardzo proszę.
Niestety.
Dziękuję bardzo.